Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam cię serdecznie na kanale. Dostaliśmy dzisiaj nowego maila z nowymi patchnotesami, także sobie je przeczytamy, zobaczymy, co nas tutaj będzie czekało w przyszłości, w niedalekiej przyszłości. Ci, którzy mają ustawiony język polski, mogą mieć tutaj takie zdziwko, bo po polsku po prostu nic nie widać. Więc jeśli nie widzicie tego patcha u siebie, to musicie zmienić język na jakiś inny. Przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i bez przedłużania przejdźmy sobie do tego patcha. Patch wejdzie w życie dwunastego czerwca, nosi nazwę War of the Last Snows, prawdopodobnie Wojna Ostatnich Śniegów. Chyba tytuł jest nawet przetłumaczony i widoczny w polskiej wersji, więc jak jest inny tytuł, to wybaczcie. Natomiast przejdźmy do treści. Punkt pierwszy, nowy sezon. Mamy już piąty scenariusz w sezonie sporów, właśnie War of the Last Snows. No i główne cechy tego scenariusza, no to mamy tak. Będziemy mieli klasy. Mamy klasy druida, inżyniera, zielarza i warlorda, chyba wódz na polski. Opisu tych klas niestety nie mamy, tak? Oczywiście te buffy będą nam gwarantowały jakieś umiejętności, jakieś ulepszenia, w zależności od tego, jaką klasę wybierzemy. No, tak moim nosem tutaj coś powiem, kilka słów od siebie. Druid może być ciekawy. Inżynier raczej nie będzie wybierany przez nikogo, bo mi się to tylko kojarzy z budowaniem i niszczeniem. No chyba że byłyby tam naprawdę jakieś potężne buffy, gdy niszczymy, gdy budujemy, wtedy nasz legion by posiadał jakieś dodatkowe procenty. Na pewno ta klasa musiałaby być dobrze zbalansowana, żeby była grywalna, żeby ktoś ją wybrał, ale raczej nikt nie będzie brał tutaj inżyniera. Zielarz, coś z leczeniem, może jakaś większa produkcja eliksirów na dzień. Szczerze mówiąc, bardzo mi się tutaj ten zielarz z druidem kojarzy, więc zobaczymy. No a Warlord, wiadomo, pewnie jakieś tam bojowe umiejętności, więc większość z nas na pewno weźmie sobie Warlorda. No chyba że inne klasy będą miały coś ciekawego, chociaż szczerze mówiąc, no nie oszukujmy się, rzadko kiedy tutaj w tej grze widzimy balans od razu na początku. Raczej ten balans im nie wychodzi, gdy dodają coś nowego, więc podejrzewam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy weźmie sobie Warlorda. Natomiast przechodząc do, do dalszej części tego maila, do dalszej części opisu tego piątego scenariusza, widzimy tutaj, że będziemy podzieleni na kampy, tak jak ma to miejsce przy jednym scenariuszu, więc ci, co grają, już na pewno się z tym zaznajomili. Natomiast działa to w ten sposób, że podczas fazy dobierania graczy do rejestracji scenariusza zarejestrowane królestwa zostaną podzielone na królestwa klasy A, B, C i D. Królestwa klasy A i B mogą ze sobą współpracować, podobnie jak królestwa klasy C i D. Na koniec drużyny o podobnej mocy zostaną ze sobą zestawione, by utworzyć dwa obozy. Obóz Świętego Młota i obóz Zaprzysięgłej Tarczy. Nowy scenariusz to również nowa mapa, ale stary behemot, bo mamy tutaj lodową smoczycę Zyneros, która zamordowała króla i okopała się w kopalniach Kalon, no i będziemy musieli ją po prostu pokonać. A nowy scenariusz i nowa mapa to prawdopodobnie nowa historia, więc nagród też powinniśmy trochę na tej nowej mapie zyskać. Poza nową mapą mamy jeszcze tutaj nowego Behemota, Charybdisa. Czym ta bestia jest, tego wam nie powiem, w każdym razie ma niebieskie łuski, no i lubi wodę, chociaż żyje na lądzie. Więc podejrzewam, że jego leże może być wypełnione wodą, no i może będą tam jakieś fajne interakcje. Ostatnio z behemotami akurat dowozili. Jedyny taki fuck up, który popełnili, to tak naprawdę z tym miazmatycznym gigantem, który jest po prostu zwykłym gigantem, tylko że zielonym. Ale reszta behemotów naprawdę, którą zaczęli dodawać potem, to są naprawdę dopracowane, dopracowane rzeczy. Ponadto do starych behemotów w tym sezonie dodano nowe afiksy. Czym są afiksy? Afiksy to są te takie dodatki, które, te wymogi, które musimy spełnić, żeby pokonać behemota. Czasem jest to na przykład, że behemot nie otrzymuje obrażeń od legionów magicznych, gdy jego H P spadnie poniżej siedemdziesięciu pięciu procent. Na pewno wiecie, o co tutaj chodzi, bo ciężko mi teraz w głowie znaleźć dobre słowo, które zamieni te afiksy na coś polskiego. Poza samymi afiksami będą jeszcze inne wzmocnienia tych behemotów, więc powinny być trudniejsze do pokonania. Zobaczymy. No i oczywiście nowy sezon to nowe polityki. Zobaczymy, ile tam będzie produkcji eliksirów. Punkt drugi. W punkcie drugim mamy nowe wydarzenie, wyzwanie Kuraty, ale z tego, co tutaj widzę, jest to wydarzenie tylko dla sezonów pierwszego, drugiego i trzeciego. Po sezonie trzecim wchodzimy w sezon sporów, więc raczej to nie jest dla tych starszych wyjadaczy. Natomiast sam event polega na tym, że Kurata pojawia się na mapie z jakimiś przydupasami, no i musimy go pokonać. Musimy zadać mu jak największą ilość obrażeń. No i na podstawie tych obrażeń będą przydzielane nam nagrody. Więc prawdopodobnie coś podobnego z tymi fortami cienia. Przejdźmy dalej. Mamy tutaj... O eventach wiecie, ja nie lubię się tutaj rozpowiadać. Najważniejszy event, myślę, że dla wielu to Heights of Power, czyli te wielkie wyżyny. Event, w którym walczymy o legendarną skórkę do miasta. No i to tyle, jeśli chodzi o te eventy. Poza tym mamy nowego bohatera i nowe artefakty. Nowy bohater to bohater epicki, Mardok, kawaleria P V P oraz mobilność. Będzie dostępny po prostu chyba ze skrzyń, tak jak reszta tych bohaterów, więc spoko. Ponadto mamy dziesięć nowych ideałów.
Tutaj macie listę, więc możecie sobie przeczytać. No i same ideały będą tutaj wprowadzone w sezonie drugim oraz trzecim, no i w dalszych oczywiście też. Idąc dalej, mamy tutaj poprawki systemu walk. Tutaj mamy same te holistyczne umiejętności, czyli tego nie będę wam tutaj czytał, bo w dużym skrócie wszystkie te tutaj procenty, które widzicie, to buffy do zbierania, buffy do niszczenia, buffy do walki z mrocznymi, więc póki co tego nie będę tutaj czytał, chyba że natkniemy się na jakieś takie ciekawsze zmiany. Nie, cztery jeden to są tylko te zmiany holistyczne, no i cztery dwa to mamy tutaj ulepszenia umiejętności bohaterów, więc tutaj może być ciekawie. Pierwszym bohaterem, o którym tutaj możemy przeczytać, jest Garwood. No i w przypadku Garwooda jego umiejętność, która gwarantowała mu dziesięć procent H P wszystkim jednostkom w garnizonie, została zamieniona na po prostu dziesięć procent H P. Więc naprawdę fajny buff, będzie jeszcze bardziej tankowny na polu walki. No i nie tylko w jakichś tam szlakach, w turnieju doskonałości. Więc ta zmiana jest jak najbardziej na plus, a jakoś nie sprawi, że będzie mega mocny, a trochę go poprawi, więc ja tutaj akceptuję tutaj zmianę. Drugim bohaterem będzie Madeline. Jej tag zostanie zmieniony z piechoty na ogólny. No i poza tym dostanie jakąś zmianę w postaci, w postaci tego, że jej umiejętność, która wcześniej gwarantowała piętnaście procent więcej obrażeń od kontrataku oraz wszystkie jednostki piechoty zyskiwały piętnaście procent H P. Po zmianach te procenty, które były dla jednostek piechoty, będą dla jednostek wszystkich, więc będziemy mogli korzystać z tych piętnastu procent w każdym rodzaju jednostek. No i co ważniejsze, jeśli zmieniają jej tag, to na pewno zmieni się również drzewko piechoty, które mamy tutaj po lewej stronie. No i będzie tam drzewko ogólne, więc Madeline będzie miała teraz drzewka ogólne, drzewko P V P oraz drzewko przeżywalności. Tak, przeżywalności. Więc spore zmiany u Madeline, myślę, że również na plus. Ale czy będą jakieś potężne? Raczej nie, bo raczej Madeline i tak będziemy używali głównie w jednostkach piechoty. Może czasem w kawalerii to piętnaście procent coś zmieni, ale raczej nadal to będzie bohaterka od piechoty. Bohaterem kolejnym jest Nico. U Nico również zobaczymy zmiany w drzewkach. Drzewko inżynierii zostanie usunięte i zastąpi je drzewko P V P. Ponadto jego umiejętność inżynierska zostanie zastąpiona nową umiejętnością. Kiedy Nico będzie wchodził do bitwy, jego legion zyska wigor, czyli zyskamy dziesięć procent H P oraz zyskamy prędkość marszu nawet piętnaście procent na dziesięć sekund. Efekt można aktywować raz na trzydzieści sekund. No i ta zmiana jest naprawdę fajna. Moim zdaniem Nico ostatnio nie dowoził.
H P mu się przyda, prędkość marszu łucznikom zawsze się przydaje, więc kolejna fajna zmiana, szczerze mówiąc. No i kolejną bohaterką jest Ffraegar. Zmiany u Ffraegar są następujące. Wcześniej Legion Ffraegar miał dwadzieścia procent szansy na zyskanie prędkości marszu oraz na redukcję akumulacji szału przez Legion przeciwnika na pięć sekund. Natomiast teraz bardzo ciekawa zmiana. W czasie normalnych ataków nasz Legion będzie miał dwadzieścia procent szansy na zadanie dodatkowego normalnego ataku Legionowi, który nie jest celem. Tylko Legion, który będzie tam gdzieś w pobliżu. No i przez kolejne pięć sekund, gdy nam te dwadzieścia procent wejdzie, zyskamy nawet trzydzieści procent prędkości marszu. No i ta akumulacja szału, która wynosiła minus dwadzieścia procent dla wrogiego Legionu, nadal zostanie zachowana, więc po prostu zyskaliśmy dwadzieścia procent szansy na dodatkowy atak podczas przeprowadzania naszego ataku. Wiecie, Sindri i Ffraegar potrafią zadawać dwa ataki na sekundę, więc będziemy mieli dwadzieścia procent szansy na aktywację dwukrotnie na sekundę, więc może faktycznie ten Legion będzie ciekawy. No i kto wie, może będę musiał przebudzić teraz Ffraegar, bo szczerze mówiąc ta umiejętność, przynajmniej na papierze, wydaje mi się, że jest dosyć mocna. Zobaczymy, a szczególnie jest mocna, gdy mamy dostęp do zwiększonego ataku dla strzelców, także no po zmianach zobaczymy, jak te przebudzone Ffraegar będą tutaj hulać, a mogą hulać naprawdę. Zmiany w artefaktach będą następujące. Mamy tutaj zmianę tylko w Manastone Hunter, więc w artefakcie, który przywołuje nam runę. Zmiana polega na tym, że teraz tę runę będzie mógł podnieść Legion przyjacielski, sojuszniczy, więc zobaczymy, czy mówiąc tutaj o legionach sojuszniczych, mają na myśli legiony, wszystkie legiony naszych sojuszników, czy mają na myśli inne nasze legiony. No bo wcześniej tę runę mógł podnieść tylko legion, który tę runę stworzył. No teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli każdy z przymierza będzie mógł to podnieść, to mega fajna zmiana, naprawdę mega fajna zmiana. Chociaż i tak ogólnie jest fajna, ale wolałbym, żeby każdy mógł podnieść tę runę. Wtedy faktycznie ten przedmiot mógłby być dosyć używany, dosyć często używany, bo tam jest chyba dosyć długi cooldown, z tego co pamiętam. Kilka godzin, więc, więc chyba nic ich nie ogranicza przed tym, żeby każdy mógł podnieść tę runę z naszego przymierza. Idąc dalej, mamy tutaj cztery cztery punkt. Zmiany w zarabianiu meritów. Zmiany dotyczą tego, że teraz w sezonie sporów będziemy zarabiali więcej meritów na pokonaniu jednostek czwartego poziomu, czyli jednostek T cztery, tak? No, raczej to jest ten uśmiech, puszczenie oczka dla graczy z jednostkami T pięć, ale wiecie, zobaczymy, tak? Chyba narzekali dosyć sporo, że tam nie ma tych zasług za jednostki T cztery, więc, więc ogólnie chyba spoko zmiana, tak? Im więcej zasług, tym lepiej.
Znowu będą się popisywać raportami sto pięćdziesiąt tysięcy na jednostkach T cztery, także no coś za coś. Idąc dalej, mamy tutaj jakieś zmiany, które nas nie obchodzą. cztery sześć zmiany, które nas nie obchodzą. cztery siedem zmiany, które są nieinteresujące. cztery osiem jest ciekawe, chociaż mnie nie dotyczy, gdyż zmiana dotyczy tylko sezonu pierwszego, a zmiana polega na tym, że uderzając magami albo strzelcami w jednostki dystansowe, będziemy otrzymywali pięćdziesiąt procent obrażeń od kontrataku zamiast stu procent, czyli tak jakbyśmy uderzali piechotę. Bo piechota ma bazowo, tam jak odblokujemy dane badanie, wtedy mamy pięćdziesiąt procent obrażeń z kontrataku. Także zobaczymy, bo ta zmiana może być swego rodzaju testowaniem, jeśli im się powiedzie to, co tam chcą osiągnąć. Kto wie, może wprowadzą coś takiego w dalszych sezonach. Zobaczymy. Punkt piąty to dodanie S V I P-a, czyli Super V I P-a, więc po osiągnięciu piętnastego poziomu V I P będziecie mogli odblokować sobie dostęp do sklepu, no i będziecie w tym sklepie mogli wymieniać te ponadprogramowe punkty V I P na, na punkty Super V I P, za które będziecie mogli kupić efekty marszu waszych legionów, jakieś battle cardy, dekoracje na profile i inne, inne przedmioty. pięć dwa dotyczy się tego, że w dekoracjach, czyli w budowie naszego miasta, jak budujemy inne budynki, tam mamy też dekoracje tutaj na dole, no to tam powinny być jakieś nowe przedmioty, także zobaczymy, co tam będzie po aktualizacji, czy dobrze myślę. pięć trzy, czyli zwiększenie limitów kupna kart dla pupili, kart umiejętności, więc tutaj również coś dla wielorybów. Na pewno na tych pupilach troszkę tam mogą zarobić, bo nawet ta ostatnia zmiana, która sprawia, że teraz każdy pupil, który gwarantuje nam talent, że będzie miał talent, powoduje również to, że gracze, którzy chcą zwiększyć swoją szansę na wyciągnięcie talentu, no ulepszają drugą umiejętność, która nie jest talentem, żeby zwiększyć te szanse, przez co wydają swoje monety wymiany. Więc chcąc nie chcąc, wieloryby potrzebują więcej monet wymiany. No i ogólnie myślę, że ten, kto to wymyślił, to trafił na żyłę złota. pięć cztery mamy tutaj zmiany w regeneracji pupili. Teraz, gdy trafi nam się pupil z ośmioma, z ośmioma miejscami na umiejętności, to będzie większa szansa, że nie będzie to pupil klasy B, tylko będzie klasy wyższej. Ale wiecie, nawet jak dostaniemy ośmiomiejscowego pupila klasy A, to i tak raczej chcemy go rolować, bo pamiętajcie, że wysokie atrybuty pupila są więcej warte niż osiem miejsc na umiejętności. Punkt szósty, mamy tutaj zmiany w Timeless Treasury. Piękne słowo, którego nie umiem wymówić. W każdym razie mowa o tym sklepie, w którym mogliśmy kupić mnóstwo eliksirów, mnóstwo zezwoleń na łapanie pupili, więc teraz czas tego sklepu zostanie zwiększony z czterech do dwudziestu czterech godzin, więc chyba ogólnie Również zmiana na plus. Kolejny podpunkt polega na zmianie działaniu autorejestracji. Wcześniej, czyli teraz, tak jak było, królestwo, które nie zarejestrowało się trzy razy z rzędu, kolejnym razem było automatycznie rejestrowane. Natomiast po zmianach królestwo, które nie zarejestruje się dwa razy z rzędu, kolejnym razem będzie automatycznie rejestrowane do K V K. Kolejna dobra zmiana, chociaż osobiście chyba wolałbym nawet, żeby to częściej nas rejestrowało, że raz możemy sobie skipnąć K V K, no i potem jak raz skipniemy, automatycznie jesteśmy zarejestrowani, bo szczerze mówiąc to chyba nikt normalny dwa razy z rzędu nie robi skipa K V K. Przejdźmy dalej. sześć trzy usprawnienie Abyssa. Teraz gracze, którzy są w królestwach, które są w fazie przedwojennej, no i biorą udział w Abyssie, pięćdziesiąt procent ciężko rannych jednostek w Abyssie zostanie im automatycznie za darmo wyleczone. Więc myślę, że fajna zmiana. Szczerze mówiąc, ta zmiana mogłaby być również dla graczy, którzy są w K V K. Myślę, że każdy by tego chciał, ale przejdźmy sobie dalej. Ulepszenia migracji. Znacznie zwiększono liczbę miejsc migracji sezonowych z stu pięćdziesięciu do trzystu. No teraz będziecie mogli całym przymierzem od razu, e, iść i wybrać się na jakieś przymierze, które sobie wybraliście. Punkt siódmy, czyli ulepszenia sklepu Lifebloom. No i tutaj mam pewien problem, nie wiem jak to rozumieć, no bo mój mózg mówi mi, że mogę to rozumieć na dwa sposoby. Bo mamy tutaj, że dodano przedmioty w tym sklepie, które będzie można kupić za dziewięćdziesiąt procent redukcji surowców, tak? No i nie wiem, jak te resource można tutaj tłumaczyć. Czy będziemy mogli kupić coś za surowce, czy po prostu jako resource mają tutaj na myśli merity, że zostały dodane nowe potki, które będą miały minus dziewięćdziesiąt procent, ale nadal będziemy mogli je kupić za merity. Czyli za te surowce, którymi są tutaj merity. Tego nie wiem, jak tłumaczyć, więc, e, to już pozostawiam wam, jak sobie to zinterpretujecie, bo tak mnie tutaj oszukuje troszkę mój mózg, ale być może dodali właśnie nowe eliksiry, które będziemy mogli kupić za złoto, może za manę. Także zobaczymy. Idąc dalej, mamy tutaj punkt siedem dwa, zmiany w budynkach, a w zasadzie są to zmiany w bastionach. Od teraz przy bastionach, w zasięgu bastionów, nie będziemy mogli stawiać naszych miast ani budować innych budynków przymierza. Ponadto w tym punkcie mamy również coś takiego, że kiedy nasz legion przyjmie obrażenia obszarowe od stacjonującej armii, która jest w mieście, w bramie albo właśnie w bastionie. Zamiast zginąć, po prostu dostaniemy te jednostki jako ciężko ranne. Moim zdaniem bardzo fajna zmiana, będzie mniej martwych jednostek, które zginęły w głupi sposób. No i raporty na pewno z walk z bastionów będą teraz bardziej przejrzyste, no bo teraz bardzo często jak zerkniemy sobie właśnie na przykład na ilość śmierci, na ilość martwych jednostek, no to ta liczba jest bardzo często podbijana właśnie przez legiony, które gdzieś tam obok przechodziły. Także teraz będziemy mieli jeszcze więcej informacji na temat, czy dany bastion jest lepszy od danego rally. Więc na pewno fajna zmiana. Ponadto czas przyspieszonej bitwy na bastionach będzie się aktywował jeszcze szybciej. Zobaczymy, jak szybko. No i ostatnie zdanie tutaj jest bardzo ważne, bo te zmiany odnośnie tych bastionów będą zaaplikowane dla serwerów, które teraz powstają, dla serwerów w sezonach jeden, dla królestw, które są w domowym królestwie, na Home Kingdom, albo dla tych wszystkich królestw, które jeszcze nie zaczęły swojego K V K. Więc jeśli jesteśmy w trakcie K V K, te zmiany będą dopiero dotyczyły kolejnego K V K, także no niestety jeszcze w tym K V K będą mogli stawiać mi miasta pod bastionami. Przejdźmy dalej. Ulepszenia w korzeniach wojny. Teraz nie będziemy widzieli rankingów, które posiada nasze, nasz skład albo skład przeciwnika. Poza tym niby ma być lepszy matchmaking, czyli lepsze dobieranie przeciwników. No i będzie teraz dodana moc zarejestrowanych graczy. Zobaczymy, na czym to polega. osiem dwa tutaj jest jeden fajny punkt, który wam przytoczę. Mianowicie teraz, gdy będziemy wchodzili w sklep zasług, nie będzie on otwierany od razu na stronie, na tej stronie, gdzie możemy kupić umiejętności za bursztyny, tylko priorytetowo będzie otwierany właśnie sklep z zasługami. Pisaliśmy nawet sugestie na Discordzie, no i jak widać, jak widać się udało. osiem trzy dostaniecie jakiś przełącznik do tygodniowych pakietów, akurat tutaj się nie wypowiem za dużo. osiem cztery zmiany w powiadomieniach i nagrodach. Zmiany dotyczą się miesięcznych pakietów. Teraz w okresie ważności pakietu miesięcznego wszystkie nieodebrane nagrody zostaną Wam zapisane i wysłane po następnym zalogowaniu. No i te nagrody będą chyba w mailach przez trzydzieści dni gotowe do odebrania. Także myślę, że kolejna fajna zmiana. osiem pięć jest nieistotne. osiem sześć będą wprowadzać jakieś tutoriale dla nowych. Będą sprawdzać jakieś powiązania między poziomem bohaterów a poziomem miasta i jakieś takie tam usprawnienia. Także dla nowych coś tam się również znajdzie. No i ostatni punkt, ale jakże bardzo istotny.
Mianowicie liczba zasług, które przynoszą legiony piechoty, uwaga, uwaga, została zwiększona. Myślę, że to jest bardzo, ale to bardzo ważna zmiana. Może to bardziej zachęci właśnie graczy do grania piechoty, chociaż jak za bardzo ich zachęcimy, to tak naprawdę nie ma lepszej jednostki od piechoty. No i wtedy nie będziemy widzieli legionów dystansowych, no bo zdecydowanie trudniej jest zabić piechotę niż zabić jednostki dystansowe. Więc jeśli nie przesadzą w tę stronę, to na pewno będzie to bardzo, ale to bardzo dobra zmiana. Tutaj ten mail się kończy. Ogólnie podsumowując, to są tutaj chyba same plusy, szczerze mówiąc. Chyba żadnego minusa tutaj nie spotkałem. Nie wiem jak wam, ale mi się to bardzo podoba. Trochę buffów dla piechoty, czyli coś, co, z czego skorzystamy wszyscy tak naprawdę. Sporo rzeczy dla nowych graczy. Nowa mapa, nowy behemot, nowy scenariusz, nowe klasy, także dużo nowego kontentu będzie tutaj na pewno. Ja się tutaj z wami żegnam, wiecie co robić, trzymajcie się, elo.